Szanowni Państwo, pracownicy Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Szczecińskiego, drogie koleżanki i drodzy koledzy, jest mi niezmiernie miło zakomunikować Państwu i podzielić się dzisiaj z Państwem tą informacją, że w ewaluacji jakości działalności naukowej nasz wydział uzyskał bardzo wysoką kategorię, kategorię A. Pozwólcie Państwo, że w tym miejscu nie tylko złożę Państwu bardzo serdeczne gratulacje, ale przede wszystkim wyrażę swoje słowa uznania i podziękowania. Dziękuję Państwu za ogromne zaangażowanie, dziękuję za trud włożony w pomnażanie swoich publikacji i dziękuję Państwu za wiarę, za wiarę, że ten sukces będzie możliwy. W sposób szczególny swoje pozdrowienia kieruję do doktora Bożka, prodziekana do spraw ewaluacji. Drogi Wojtku, gdyby nie Twoje godziny poświęcone ewaluacji, gdyby nie Twoje godziny w pracy, ten sukces tak nam by nie smakował. Podziękowania rozszerzam także na naszą fantastyczną sekcję do spraw nauki. Droga Asiu, szanowna Pani kierownik, bardzo serdecznie dziękujemy. Gdyby nie Państwa zaangażowanie i trud administracyjny, nie moglibyśmy koncentrować się na dorobku naukowym i jego budowaniu. Cieszę się, Szanowni Państwo, że mogę dziś się dzielić z Państwem tym sukcesem, a myślę, że egzemplifikacje dla niego w pewnym sensie mogą stanowić piękne słowa Arystotelesa, że całość to więcej niż suma składników. Odnieśliśmy sukces, bo w tej ewaluacji stanowiliśmy całość. Stanowiliśmy i stanowimy wspólnotę Wydziału Prawa i Administracji. Cieszę się, Szanowni Państwo, że nasza gra zespołowa i wiara w możliwości i sukces przyniosła tak wspaniały rezultat. Bardzo serdecznie wszystkim Państwu za to dziękuję.